Siemanko widzowie, dzień dobry, dobry wieczór, Maciej z tej strony, zaczynam kolejny odcinek z potężnych składów. Serdecznie dziękuję za wszystkie te komentarze, które pozostawiliście na poprzednim odcinku. Wybrałem na razie dziesięć składów, no i lecimy z nimi. Houdini to jeden z dziesięciu graczy, których wybrałem, jak już przed chwileczką powiedziałem, no i mamy sto trzydziesty ósmy overall, jest bez ligi, wszystko się zgadza, no i sprawdźmy ten składzik. Mam obok siebie wentylator, bo jest taka duchota, że masakra, słońce tak nawala, no jest yy, naprawdę źle. Ter Stegen, Jairzinho, proszę bardzo, Mbappé, Del Piero, Rodrigo. Ciekawa taka zmiana, rotacja tutaj, yy, ja bym osobiście chyba dał, choć, dobra, ja bym osobiście dał Rodrigo na L W, a Jairzinho na R W, choć wiem, że i tak może być dobrze, bo jeżeli tobie się gra dobrze Houdini, no to tak, tak graj. Dobra, Fofana, Xavi, Hernandez, Desailly, De Ligt i Frimpong. Dobra, lecimy, czyli na pewno masz minus dwa punkty, <laughs> minus dwa punkty za cztery utocy, które są naprawdę widoczne i rzucające się w oczy, czyli Ter Stegen, Hernandez, Frimpong oraz De Ligt, no i mamy osiem na dziesięć. Wszystkie zielone linie, byku, z tego co widzę, to jest już dziewięć na dziesięć. Skill boosty, rank upy bez zmian, dwa mega zielone linki, no i Houdini dziewięć na dziesięć, ale ten składzik mi się podoba. Pomimo tego, że tamten Jairzinho, Rodrigo są na innych miejscach, to ja daję plus jeden i dostajesz dosłownie dziesiątkę od Macieja. No i cóż, naprawdę potężny składzik, Frimpong szybki, Desailly też porządny obrońca. Zazdroszczę tego De Ligta, nigdy nim nie grałem, a no trudno, takiego utotca raczej mieć nie będę, ale mam to co mam i się cieszę. Dobra, chcę szybko przejść do kolejnego składu. Przed nami Żuliś, pozdrawiam serdecznie, ósma Liga Kobiet World Cup, ok, um, sto siedemnaście na sześćdziesiąt osiem, młode konto, z tym pójdzie szybciutko, ponieważ chcę, aby ten odcinek nie był długi. Jak widzicie, tam są moje miliardy, miliard sto osiemdziesiąt tysięcy końców, dobra, ale patrzmy tutaj na Żulisia, James, Lovren, Hara, Zinchenko, Pedri, Bernardo Silva, Fernandez, Foden, Haaland i Alessa, ktoś tam, młoda gwiazda i Szczęsny. Okej, nie będę tutaj przechodzić i mówić o wczorajszym meczu. sto siedemnaście na sześćdziesiąt osiem, Żuliś tutaj bez oceny. Pokazuję twój składzik, bo zero na dziesięć to nie będziemy dawać. Umówmy się tak, Żuliś, pokazuję twój składzik, pozdrawiam cię serdecznie.
i przechodzę dalej. Ok, trzeci składzik, kto pamięta, to pamięta, na ostatniej transmisji na żywo grałem meczyk, z którego wyszedłem po przegrywie dwa do zera z Alpaką Albertem, pozdrawiam cię serdecznie. No i cóż, sprawdźmy twój składzik. Bardzo dobry mecz oczywiście, nie dałeś mi w ogóle szans, a ja też nie chciałem zbytnio tracić czasu, bo miałem inne plany. Być może kiedyś się uda rewanżyk zagrać bez jakichś tam spowolnień. Dobra, Szczęsny, Winicjusz, Mbappé, Haaland, Rodrigo, Bellingham, Fofana, Zambrotta, Saliba, Maldini, Petit. No i to tylko pokazuje tak naprawdę, że nie potrzebujemy używać glitchów, żeby po prostu mecze wygrywać. Alpaka dostał tutaj Salibę jako rekompensatę, no i na pewno jakiegoś gracza sto dwanaście. No i cóż, sto trzydzieści pięć, czyli nie ma utraty skill boosta, znaczy punktu, skill boosty, rank upy, no tak w granicy, w granicy, no, ale nawet jeżeli dałbym ci minus jeden, to i tak i tak to jest tam mały pikuś, ponieważ masz wszystkie zielone linie, co i tak by zniwelowało tą, ten ujemny punkcik. No i tak naprawdę tutaj mamy sto trzydzieści pięć, wszystko się zgadza, dyszka dla ciebie, bardzo fajny, przyjemny składzik na pierwszy rzut oka. No i też poczułem przy tym przegrywie, że fajnie musi się nim grać. Petit jak najbardziej, Zambrotta też cool, no Maldini, no zazdro, spoko. Ostatnio Maldiniego <laughs> chciałem trafić, ale nie trafiłem, trafiłem kogoś innego. Ale dobrze, dziesięć na dziesięć i pozdrawiam cię serdecznie i tak trzymaj dalej. Yo. Kolejny składzik, Dzik Wejherowo, pozdrawiam, Fabi Liga cztery trzy trzy atak sto dwadzieścia sześć na sto, no i proszę bardzo, to mi się coraz bardziej teraz podoba. No i tak naprawdę, tak patrząc po tych składach, to kto użył tego glitcha, bo ja nie rozumiem, co z tego tak jakieś, nie wiem. No dobra, lecimy. Kobel, Vinicius, Puszkarz, Lucas Moura, Gündogan, Bernardo Silva, Lampard, Hernandez, Rüdiger, De Ligt, Trippier. No chyba mało osób tego użyło, bo naprawdę w składach tego nie widać. Chyba że poprzepalaliście te, te, tych zawodników, ale dobra, lecimy. Minus jeden punkcik za skill boosty, minus dwa punkty za rank upy, to mamy już siedem na dziesięć, pięć na dziesięć, bo minus dwa kolejne to są za overall, pięć na dziesięć, cztery na dziesięć za trzy szare linie, cztery na dziesięć, nie masz tutaj żadnych utoców, masz tylko jednego. No i tutaj ten składzik po wyliczeniach jest cztery na dziesięć, choć zapewne tu jest jeszcze jedna szara linia, która już nie będzie miała wpływu. No ale Dzik z Wejherowa cztery na dziesięć, pomimo tak świetnych kart, no to taka ocena tylko i wyłącznie przez te szare linki, no i tutaj też chyba przez rank upy, no ale na spokojnie sobie poradzisz, sto dwudziesty szósty overall, myślę, że tutaj napisz, jak ten Lucas Moura się sprawuje, choć wydaje mi się, że te wszystkie overale powinny być dużo, dużo wyższe, dostosowane do, do tych to utoców, które po prostu no, troszkę zepsuły grę, bo ja też już nie odczuwam takiej przyjemności i mam ochotę um, przestać grać, no ale zobaczymy. Dobra, Dziki, e, Dzik Wejherowo, pozdrawiam cię serdecznie i przechodzę do kolejnego składu. Warzywko F C, pozdrawiam, Polska Liga, gdzieś już to y, słyszałem, y, choć Polska teraz raczej będzie na tapecie przez długi czas, y, przez inne drużyny, ogólnie przez tą przegraną, dobra, no nieważne, Ter Stegen, Ronaldinho przepotężny, mój ulubieniec, przynajmniej ta karta była najlepsza, jest najlepsza i będzie najlepsza, chociaż już jej nie mam, no ale nie zmienia tego faktu, że Lewandowski też jest dobry, ale już też nie jest u mnie w zespole. Rafinha, Cool, Pedri, Kessie, De Jong, o kurcze, <laughs> Balde, Marquez, Araujo i Jules Koundé. No dobra, sto trzydzieści dwa na sto. Zobaczymy, czy będzie tutaj wysoka ocena. Najprawdopodobniej tak, ponieważ nie masz żadnego utoca. No chyba to tak właśnie będzie, że to będzie tak. Minus jeden punkcik za overall, ale to niweluje wszystkie zielone linie, także dalej masz dziesięć na dziesięć. Skill boosty dalej, rank upy ok, czyli co? E, Warzywko F C schował wszystkie swoje, <laughs> za tego De Jonga tam ma, tam zapewne ma z pięć tych utoców, ale schował. Dobra, Warzywko śmieje się, dyszka dla ciebie, bardzo fajny składzik. E, taki po prostu jakby się nic nie stało w grze. I przyjemny widokowo i podejrzewam, że grywalnością, tym bardziej, że Ronaldinho i Rafinha tutaj muszą fajnie obsługiwać Lewandowskiego. No i tyle. Pozdrawiam cię serdecznie i przejdę dalej. X Filippo pięć to kolejny zawodnik. Proszę bardzo, mamy tutaj Vidicia. O, dawno już tego obrońcy nie było w składach. I to Lewandowski, Utoc na L W, Kobel, Pedri, e, mamy tutaj Javiego, Rudgier i Di Lorenzo jeszcze. No i spoko, zobaczymy. sto dwadzieścia dziewięć, czyli już dwa punkty na dół. Skill boosty minus jeden to mamy trzy, rank upy minus dwa to jest pięć na dziesięć. pięć na dziesięć, dokładnie tak, i też taką notę otrzymasz, bo nie masz wszystkich zielonych linków. Brakuje między linka między Koblem a Rydgierem, dlatego też tutaj pięć na dziesięć Filippo. No a myślę, że składzik bardzo fajny. Pedri, Modric, chociaż dwóch mm, takich y, zwinnych, małych y, <laughs> kurdupli bym powiedział, y, <laughs> jeżeli chodzi o pomocników, ale fajnie mieć takich kurdupli pomocy, przynajmniej Modric i Pedri. E, choć, chociaż Rijkaard może tutaj być taką kartą, która będzie jakąś taką po prostu <laughs> mocnym takim defenso-, defensorem, o, który będzie mm, posturą kosił innych. No ale okej, twój składzik podoba mi się i jak ma, nawet masz w niku swoją ocenę, czyli pięć na dziesięć. Pozdrawiam. Profata Italia, Ash Ketchup. Nie wiem, czy tak się kto czyta, czy też nie. Jeżeli przejęzyczyłem najmocniej, przepraszam, ale lubię ketchup tak czy siak. sto dwadzieścia pięć na sto, mamy tutaj wszystkie statystyki, formacja cztery dwa cztery. Przejdźmy do składu, bo tu się dużo dzieje. sto dwadzieścia pięć jest naprawdę dosyć mocno kolorowo, na pewno nie tak jak tęcza, ale myślę, że jest tu dość sporo kolorów i rzuca się w oczy ten składzik. Mamy Courtois, Ibrahimowicza na L W, ale jako S T. Lewandowski, Haaland. Co to jest, kurde, za wersja Haalanda, ty? Co to jest? A, Premier League, o kurde, Potm. A Potm player, dobra. Czyli go teraz można trafić, chyba to są najnowsze te, Erling Haaland. Kurde, ja myślałem, że to jest Premier League e, event, kurczę, ładna, ładny design. Mamy też Araba, Fofana, um, Lamparta, Kumana, Ake, Carles Puyol. Okej, masz tu starych po prostu wyjadaczy. No dosyć spoko to wszystko wygląda. Na pewno dostaniesz plus jeden ode mnie za taki, za takie coś. sto dwadzieścia pięć overall, to jest na pewno minus dwa. Minus dwa, minus jeden za skill boosty. No rank upy minus cztery to mamy trzy na dziesięć. trzy na dziesięć. trzy na dziesięć, trzy na dziesięć. Wszystkie zielone linie to jest cztery na dziesięć. Ode mnie jeden punkt, to jest pięć na dziesięć. No i tak też zostaniemy. Bardzo fajny składzik, podoba mi się. No i ten Haaland, <laughs> taki śmieszny, ale fajny design karty wygląda na sto dziesięć. No i pozdrawiam Cię serdecznie. Kolejny gracz, F C Królewscy, pozdrawiam Cię Bella Sound serdecznie. No i proszę bardzo, sto trzydzieści cztery na sto, formacja cztery trzy trzy atak, no i na bramce Onana, Dalglish, Haaland w napadzie z Garrinchą na R W. W pomocy mamy Bellinghama oraz Gullita, a całą tą linię ofensywną, raczej pomocy jako ofensywny pomocnik uzupełnia Pele, który ma mega zielonego linka, dobrze, dobrze, z Garrinchą. W obronie mamy tutaj Debora razem z Deliktem, Frimponga i Hernandeza. Całość naprawdę bardzo fajna. Mamy też kilka utoców, to zapewne będzie jakieś parę minusowych punktów, które zniwelują zapewne te mega zielone linki, bo są aż trzy, więc tutaj przemyślane to wszystko pod kątem oceniania składów. No i lecimy z tym. Minus jeden za overall. Dobrze, że jeszcze nie zaczynam odliczyć od stu czterdziestu, bo by było... E, chociaż nie, minus jeden by było. No w sumie tak, minus jeden. No. Dobra, minus jeden.
Skill boosty, rank upy, nie ma żadnych tutaj y, ujemnych punkcików. To mamy dalej dziewięć na dziesięć. Wszystkie zielone linie. Dodatkowy punkt to mamy dziesięć na dziesięć. Teraz lecimy z, liczymy karty U T O C jeden, dwa, trzy, cztery. To są dwa minusowe punkty, czyli osiem na dziesięć, ale że masz te trzy megalinki zielone, to dostajesz plus jeden punkt, czyli tak naprawdę dziewięć na dziesięć. I po znajomości ten jeden punkcik ode mnie, czyli F C Królewscy, dobrze ustawiona dziesiątka. Pozdrawiam cię serdecznie, no i składzik naprawdę przyjemny w widoku i na pewno też w gameplayu. Gullit, myślę, że tutaj cały, cały, cały czas jest bardzo dobry, Bellingham myślę, że też. No i ten Haaland, ty farciarzu, myślę, że to gdyby była karta sprzedawalna, to by było nieźle. No ale nie jest i, i tak jest nieźle. Pozdrawiam i przechodzę do dwóch ostatnich składów, plus jeszcze jeden ewentualnie bonusowy. Kolejna osoba to Grzegrzy, bez ligi, sto dwadzieścia sześć overall, World Class jeden, Legendary trzy, formacja cztery dwa cztery, mamy tutaj Araba, mamy Van der Sara sto cztery, który też cały czas robi problemy, Vinicius, zresztą jego wersja nawet sto dziesięć jest dosyć pożądaną wersją, Osimhen, Pele, Gullit, Fofana, Utoc, Hernandez, tutaj Team of the Tournament, De Ligt, Eder Militao, Hakimi, aż mnie tutaj z tyłu za coś zaswędziało, wentylatorek działa, proszę bardzo, o, chłodzi mnie przy tej przyjemnej pogodzie, patrzę na twój skład i myślę, że no jest coś w nim fajnego, ten Van der Sar taką ozdobą. Osimhen, no na pewno tutaj wyróżniający się, jeżeli chodzi o napad, choć ten Pele podejrzewam, że lekko no, może mu dorównywać, możesz napisać w komentarzu. Vinicius, Poczko, myślę, że tutaj Fofana. Fofanu to tak jestem na razie tak średnio zadowolony, bo osobiście też go mam w składzie, choć nie będę narzekać, prawda, na taki Hakimi, tu wszystko fajnie. No i cóż, przejdźmy teraz do oceny cztery dwa cztery, czyli tak, minus dwa punkty za overall, minus jeden za skill boosty, minus dwa za dwa, trzy, to będzie minus pięć. Zielone linie nie ma wszystkich, to jest pięć na dziesięć. Jeżeli chodzi o karty U T O C, to masz dwie, czyli to będzie kolejny minusik, czyli cztery na dziesięć, ale dodatkowo ode mnie dostajesz plusika, Grzegrzy, no i co, pięć na dziesięć. No i cool, myślę, że spoczko składzik, pykaj sobie tak, żeby po prostu mieć z tego frajdę, a te dwie karty zawsze coś urozmaicają twój składzik. Chodzi o te tu utocy, choć podejrzewam, że żałujesz, że nie otworzyłeś więcej tych paczek. Najprawdopodobniej chciałeś uniknąć bana, a widzisz, jak to w tej grze jest. By musieli zbanować wszystkich praktycznie, to, to by gra przestała istnieć. No ale dobra, przechodzę do ostatniego składu. P L Goat V dwa, wersja druga, sto dwadzieścia dziewięć na sto. Mamy tutaj Kluiverta, Osimhena, Araba Stoiczkowa, Ter Stegena, China, Lamparta, Jung, Rudgir, Mi, Hakimi. No spoko, sto dwadzieścia dziewięć na sto, skill boosty czternastki, rank upy dwadzieścia, piętnaście. Spoko, ja bym tu sugerował w miarę możliwości dobicia wszystkim do dwudziestki. To też powinno ci tam gdzieś pomóc wbić sto trzydzieści overall. Jeden skill boost, dwa skill boosty jak wbijesz, na przykład no Stoiczkow ma utratę, więc będziesz musiał wbić jed-, dwie piętnastki, dwa, pie-, dwie piętnastki skill boosta, wtedy też będziesz miał sto trzydzieści overall, czyli jesteś w zasięgu sto trzydzieści jeden tak naprawdę i to nie potrzebujesz tam dużo. No i lećmy z oceną. Minus dwa punkty za overall, minus jeden punkt za skill boosty, minus jeden punkcik z, minus dwa punkty za rank upy, to mamy już cztery na dziesięć, masz wszystkie zielone linie, to jest pięć na dziesięć, utoców dwóch nie masz, dostajesz ode mnie punkcika dodatkowego, czyli to jest sześć na dziesięć, przynajmniej z tych moich wyliczeń. Jeszcze tutaj ten Lampard sobie śmiga, trzygwiazdkowy, Kin chyba też, nie, Kin jest czterogwiazdkowy. No ale ten Lampard i tak i tak myślę, że w head to head jest spoko kartą grywalną. Jakby nie było na, na jakimś pewnym poziomie oczywiście, bo no, trzeba to odróżniać niestety na takiej zasadzie. Zazdroszczę Ter Stegena, no bo wiadomo, miałbym cały skład e, utoców, choć już mam miliard sto osiemdziesiąt milionów, więc niewykluczone, że na niego nazbieram, e, żeby mieć ten cały skład, no i, i zobaczymy. Um, no i spoczko, P L Goat wersja druga, mm, czyli sześć na dziesięć i pozdrawiam cię serdecznie. No i ostatni bonusowy składzik, e, Dawid dziewięćdziesiąt, pozdrawiam serdecznie, cztery trzy trzy atak w sto trzydzieści siedem na sto. Na pewno będzie grubo tutaj z minusowymi punktami ze względu na utocy, ale przekonamy się, może nie będzie tak źle. sto trzydziesty siódmy overall, ale co tu się dzieje? Maldini, Hernandez, Carlos Alberto, De Bruyne. To nie wersja U T O C, tylko wersja T O C. I tak robi wrażenie Bellingham, Salah, Benzema, Vinicius, no tutaj to już jest cały U T O C. Rybak na bramce, no nieźle. Ten składzik, no i ten Griezmann jako pomocnik ofensywny. Dobra, sprawdźmy, ilu masz tych utoców, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięciu. pięciu, czyli dostajesz na pewno minus dwa punkty za utocy, czyli mamy osiem na dziesięć. Jeżeli chodzi o skill boosty, overale i inne takie rank upy, no nie masz utraty, czyli jest osiem na dziesięć plus, wiadomo, dobrze ustawione, plus wszystkie linie na plusik za zielone, no to jest dziewięć na dziesięć, no i ode mnie no musi być tutaj <laughs> jako dziesiątka, to dyszka, plus jeden dla ciebie i cała nota dziesięć na dziesięć. No i widzicie, nawet pomimo ujemnych punktów i tak i tak idzie dyszkę dostać przy pięciu zawodnikach U T O C. Gdyby jeszcze był jeden U T O C, no to już by było ciężko. Ja bym ocenił swój skład. Co wy na to? Może w innym odcinku. Boję się, bo ja bym dostał chyba trzy na dziesięć albo coś w tym rodzaju. Nie no, pięć na dziesięć bym dostał, no bo mam dziesięć toców, utoców. No dobra, Dawidzie, oraz dziękuję wszystkim jeszcze raz osobom, które wysłały. Naprawdę ciężko mi było wybrać mm, osoby, które mam pokazać w odcinku i wasze składy. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku albo wybiorę stąd, albo zostawię wolne miejsca w znajomych. Zobaczę jeszcze, bądźcie czujni. Za niedługo wyjeżdżam, nie będzie mnie dwa tygodnie, odpoczniecie sobie ode mnie, a ja odpocznę troszkę od FIFA Mobile, no bo od was nie da się odpocząć, bo będę czytał wasze komentarze oraz inne e, zapewne ciekawe wpisy, mm, choć na pewno w ograniczonym czasie. Nie tak jak do tej pory aktywniej, bardziej mniej aktywniej. Dobra, trzymajcie się, cześć.